Witam serdecznie, jest poniedziałek, to jest też co? Dokładnie tak, jest Isaac i dzisiaj sobie pogramy w Isaaca, proszę państwa. Pogramy sobie w Isaaca i nie będziemy robić zwykłego runu, tylko teraz challenge, bo był ostatnio run, teraz będzie challenge i postaram się robić tak mniej więcej, że na zmianę. Także zobaczymy, jak to wyjdzie, ale yy, no dzisiaj trzeba pograć, pograć challenge, trzeba coś zrobić porządnego, prawda? Jest wykle- wykreślić kolejny z listy, bo zostało nam jeszcze ile? Zaraz już, już wam mówię, zostało nam dokładnie y, trzydzieści pięć, także no to jeszcze troszkę kawałek, a mamy trzeci. No dobra, no to co, to lecimy, nie? Y, challenge nazywa się Head Trauma i oj, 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 oj. <laughs> Znaczy to może być rzeczywiście trauma. O Jezu święty. No to tego to ja się nie spodziewałem, że to będzie ten challenge. No, możecie się domyślić po wielkości łez, że no obrażenia nie są zbyt duże tutaj, jeżeli chodzi o, o nasze pociski, tak? Poza tym no mamy ten, tę, tą dziwną modyfikację, która powoduje, że łzy latają dookoła. Nie wiem, czy jestem w stanie to naprawić jakimś itemem. Znaczy no, <laughs> jakbym Brimstone'a trzeci raz z kolei wylosował, no to byłoby całkiem spoko, nie? Ale nie wierzę jakoś bardzo, że to się wydarzy. Dobra, unik, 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 szybko teraz, tak. Także ten run, no, to nie będzie run jeden, nie będzie należał do najłatwiejszych, o tak opowiem. Dobrze, że musimy zabić tylko serduszko mamusi. Znaczy nie serduszko mamusi, tylko samą mamusię, tak? A nie, nie serduszko, bo to był, to byłby dramat po prostu. O, już się zaczyna. Już się zaczyna moje gadanie i kończy się poważny gameplay. Ale tak, no. O, w ogóle jeszcze wiem, co miałem powiedzieć. W ogóle miałem też powiedzieć, że ja sobie teraz y, oglądam, bo kiedyś sobie kupiłem, jak było czterdziesta rocznica? Nie, coś dwudziesta rocznica, czterdziesta. dwudziesta rocznica y, tego Batmana Animated Series i sobie kiedyś kupiłem, proszę państwa, kupiłem sobie y, to, to właśnie wydanie. I wiecie co? I sobie teraz zacząłem oglądać znowu, bo skończyłem chyba na drugim sezonie. I, i no to jest, to jest najlepszy serial z Batmanem. No to co, ja nie będę was tutaj oszukiwał, nie będę wam mówił, że yy, ten. Po prostu obejrzyjcie sobie, naprawdę warto. I właśnie ta moja wersja No to może gdzieś tutaj zaraz ją mam, to wam pokażę, jak rozwalę bossa. Yy, to, ta, to w tej wersji, to jest, to jest wersja taka odnowiona, tak? Czyli mamy tą starą animację, bo to jest chyba z... Z którego to jest? Z dziewięćdziesiątego piątego, dziewięćdziesiątego czwartego? Jakoś, jakoś tak. Tak mi się wydaje. Mogę, mogę się mylić, tak? To jest bardzo prawdopodobne, że się mylę nawet. E, aczkolwiek gdzieś jakoś z tego okresu to jest. <clears throat> I to no, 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 no jak się możecie domyśleć, było to jeszcze na tych kwadratowych telewizorach, a na kwadratowych telewizorach no nie wygląda to do, na najlepiej, tak? Poza tym jest mała rozdzielczość i tak dalej. No jak sobie kupiłem tą wersję, tą odnowioną, to mam na Blu-rayu, to mam na Blu-rayu w ogóle i, i oprócz tego, że mam na Blu-rayu, to mam odnowioną taką super, taką obraz żyleta. W ogóle, o, to zaraz to wam pokażę, bo mam tu pod ręką właśnie. O, ja pierdzielę. O, takie, takie coś, nie? Tutaj jest pudełko. Teraz tu zapauzuję sobie. No i to jest, to jest ten Batman. O, proszę bardzo, tutaj macie wszystko. I to jest, to jest, to jest taki artbook jakby, jednocześnie z tym, z płytami. No i jest tutaj tych odcinków w pierwszym sezonie. No, powiem, ile jest w pierwszym. W pierwszym sezonie jest sześćdziesiąt pięć odcinków. W drugim sezonie jest dwadzieścia. W trzecim sezonie jest dwadzieścia cztery. Plus dwa filmy jeszcze takie animowane, które wychodziły od tych twórców, w sensie z tej serii. I to wszystko jest w tym zestawie. Super, to jest super, to kocham. Najlepsze, co mam teraz. No i sobie to właśnie oglądałem, to skończyłem właśnie drugi sezon. I muszę, muszę powiedzieć, że no, myślałem, że mi się to nie będzie podobać, w sensie, bo, bo to oglądałem, jak byłem jeszcze takim małym gówniakiem, nie? No to, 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 to różnie, to różnie to bywa, nie? To się podobają różne rzeczy, nie? Niektórzy oglądali za dzieciaka Teletubisie, no i tak to, tak to właśnie wygląda. I, i teraz jakby się obejrzało Teletubisie, no to jednak one nie są fajne, zaufajcie mi. I, I myślałem, że tak samo może być z Batmanem, że to jest po prostu bardzo dziecinne, to jakaś taka bajka, ale tam jest tyle takich ciężkich momentów, jak ci więźniowie są wsadzani, załóżmy, do tego, do, do Arkham i, i, i płaczą, bo coś, na przykład Freeze. Wsadzili go do Arkham, a on płacze, bo on chciał tylko tą, tą uratować tą swoją tą żonę, nie? I on go wsadza i, i Freeze płacze w więzieniu i to jest takie smutne. I tam jest sporo takich rzeczy, naprawdę. Że nie ma takich jednoznacznie dobrych zakończeń, co jest, no mi się strasznie podoba. Niby dla dzieci i to się, kurde, jak było się dzieciakiem, to się nie dostrzegało tych rzeczy. A teraz, kurde. Mm. Mówię, no ja jestem, ja jestem pod wielkim wrażeniem. Się zrobiłem. Jestem pod wielkim wrażeniem tego Batmana i wyciągam z niego jeszcze więcej niż za dzieciaka, bo No teraz człowiek jest taki bardziej ogarnięty. Może nie ogarnięty, jest starszy i więcej rozumie. I... I cóż, no i kurde, i niesamowite rzeczy się tam dzieją. Polecam, naprawdę z całego serca polecam tego Batmana. Jak lubicie Batmana, to to, to, to jest, to jest coś dla was. Zdecydowanie coś dla was. Okej. No i to, to z, właśnie z takich rzeczy, które ostatnio... No nie, no dobra, to tutaj, tutaj można stracić życie na monstro, szczególnie z takimi pociskami i w tak małym pomieszczeniu. Przecież ja tu, ja tu stracę całe życie na tym monstro. Bo jest to, cały czas ta zasada obowiązuje, że na monstro się po prostu, jak się straci życie na monstro, to się wyłącza. No ale są tutaj takie, y, takie, takie motywy łagodzące, prawda? Że mamy, mamy super, super słabe strzały i mamy bardzo małe pomieszczenie. No i zobaczcie, no jak tu uciekać przed tym monstro? No i co ja mam uciekać? Gdyby nie to mięso, to już bym dostał ze cztery razy. Dobra, ale jest wszystko ogarnięte. Dobra, jeden, jeden strzał nie jest aż tak źle. No zobaczmy, co to daje. Two of Diamonds.
Two of diamonds.
Może być. Czy ja chcę? Ja jestem ciekawy, co mi da ten nóż, bo generalnie sam w sobie ten nóż, no to to muszę wziąć, nie? O, świetnie, bardzo dobrze. Wybornie to zrobiłem. No, to są obrażenia, tak? No to obrażenia to <laughs> przy tym, co mamy, się przydadzą. Aczkolwiek nóż nie wiem, jak on by działał. Pewnie by latał dookoła mnie jak głupi. A to nie byłoby jakoś bardzo przydatne. Boże święty, kto to wymyślił tego challenge'a? No i już, super. Nie mogę strzelać prosto. Muszę latać jak pajac. Te łzy latają też, kurde, bez ładu i składu. No nie jest to najprostszy challenge, powiem wam szczerze. A przeszedłem dopiero dwa piętra, a już mi się nie podoba to, co się tu dzieje. W ogóle nie ma też tych pomieszczeń, z których mógłbym brać sobie kolejne itemy, żeby był silniejszy. No nie jest dobrze, nie jest dobrze. Mam dwa serduszka. Nie mam żadnego Soul Hearta.
Mm. No powiem tak, chciałbym, chciałbym, żeby ten run się udał, nie? Bardzo bym chciał. Ale no, biorąc pod uwagę, co się tutaj wyprawia, no to jednak to jednak jestem trochę sceptycznie nastawiony do całego... Jezus, ale dobrze, że mam to mięso. Kluczyki, kluczyki, świetnie. Mm. Dobrze, chociaż ten ogień się fajnie rozwala. Mam jedną bombę, może tutaj coś będzie. Przy okazji to sprawdzimy, nic nie ma. No ale mamy dwa kluczyki. Jakbyśmy mieli przypadkiem za mało. O, i świetnie, kolejna bomba. I mógłbym wykorzystać ten kluczyk, który zdobyłem. Jeszcze problematyczne jest to z tymi łzami, że one rozrzucają strasznie tych przeciwników tu mamy, jak widzicie, nie? Co tutaj się dzieje. Jezu święty. Dobra. Opanowana sytuacja. Idziemy teraz tutaj. Tutaj tak, proszę bardzo, skrzynka, co my tu mamy? No, lepsze mieć niż nie mieć, prawda? Wezmę, bo... bo jest, no. <laughs> Bardzo dobre wytłumaczenie. Wezmę, bo jest. No ale niestety tak, tak to wygląda. Dobra, tu jest sklep. <clears throat> O, i tutaj już prawdopodobnie nie będziemy mieli szatana. Aczkolwiek i tak prawdopodobnie byśmy nie mieli szatana, bo już wzięliśmy na poprzednim piętrze, także jakoś dużo nie tracimy. No tutaj nie chcę na przykład tego zupełnie. O, jak super. To są... To ja muszę latać po prostu dookoła jak pajac. I liczyć na to. Liczyć na to, że zamorduję, nie? No jest. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. No najgorzej. No zabij tą cholerę, przecież to jest... No nie.
Ja, to jest teraz już w ogóle skupienie, nie? Takie na maksa, bo to jest trudny przeciwnik, a jeszcze z tymi łzami. On jest prawie niemożliwy. Dobra, jest, zabiliśmy i nawet nie straciłem życia. To jest sukces. Ja bym to tak nazwał. A nie mam bomby. Chciałem sobie podstawić. No ale sobie jednak nie podstawię, dobra. Idziemy. Boss, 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 boss. Ile jeszcze pięt... Trzy piętra? O ile się nie mylę. Mam nadzieję, że dostanę tutaj coś dobrego. Bo jak nie, to będzie słabo. Słabo, bo jestem z dwoma serduszkami. Jezu święty, ten item też tak działa, no to nie. To, to jednak nie, nie dobrze, że mam ten item. Dobra. Dobra, uwaga. Końcóweczka już. O, świetnie, dostałem jeszcze sobie obrażenia. Bardzo dobrze. Złapałem, złapałem ogień na mięso. Ile ja miałem? dwa procent i mi szatan wyskoczył?
Justice.
Znaczy nie to, żebym jakoś bardzo narzekał, nie? To, to całkiem fajnie, tylko że... A, dobra. O już. Nie chcę nic mówić, ale to wygląda... Chociaż... Jak to dobrze rozegram... No... Krampus widzę też to nieźle rozgrywa. Ale my będziemy silniejsi. No. No, nie. No, nie, uwaga. Oj, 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 oj. No początek był dobry, nie? Ja wiem, żebyście chcieli więcej niż to, co tutaj zobaczyliście. Tą profanację gry w Isaaca. Ale no niestety, no. Tak to już jest, że raz się wygrywa, raz się przegrywa. Także ostatnio za dużo wygrywaliśmy. Trzeba nas było sprowadzić trochę na ziemię, także oto jest. Dostaliśmy po pysku. Także dziękuję serdecznie za uwagę i do następnego.